Witam was wszystkich, z tej strony HudsonMaverick w pierwszym recapie. <clears throat> Niestety, ale chcąc go nagrywać, zauważyłem, że moja komórka nie działa dotykowa. Ekran dotykowy się chyba spieprzył. W pierwszym recapie na tym kanale yy, omówię Royal Rumble dwa tysiące dwanaście i omówię Raw po Royal Rumble i Elimination Chamber. I co nieco więcej. Tak, pierwsza walka. O! Steel Cage mecz o pas wagi ciężkiej, Daniel Bryan kontra Big Show kontra Mark Henry. Zwycięzca Daniel Bryan. Mm. Ciężka ta walka jest, wiecie, bo z jednej strony, no nawet fajne, no nie powiem, Daniela Bryana nawet lubię, chociaż stając się heelem staje się też coraz bardziej taki ciotowaty i nie wygrywa walk. Znaczy, no dobra, wygrywa walki, ale tak samo jak właśnie na Raw wygrał z C M Punkiem przez dyskwalifikację i miał taki zacisz, jakby pokonał go, więc no to mi się nie podoba powoli. Tak. Co ja pamiętam z tej walki, to tylko Daniela Bryana, który był cały czas rzucany przez, poprzez Marka, przez Marka Henry'ego i Big Show'a po, całym, po całej klatce. No i końcówkę, jak Big Show, siedząc na szczycie klatki, trzymał Bryana za rękę, no i niestety, ale może go nie puścił, ale no nie utrzymał, no nie, no nie, no puścił go, dobra. Puścił go i ten spadł i wygrał walkę. Szczerze mówiąc, oglądałem właśnie ten livestream i no fajna walka na początku, wagi, o pas wagi ciężkiej w klatce, ale jakoś mnie za bardzo nie, nie wzruszyła, więc ocenię tą walkę na trzy. Walka numer dwa, walka kobiet, wygrały Beth Phoenix, bliźniaczki Bella i Natalia. Zmierzyły się chyba z Kelly Kelly, Taminą, yy, kogo tam jeszcze był? No nie wiem, ktoś tam jeszcze był. Eve jeszcze chyba była. I to jeszcze. Nie wiem. Ale wygrały one, walka na jeden, nudna, żałosna i w ogóle niepotrzebnie na to patrzyłem, ale że leciało, no to musiałem. Kolejna walka, która miała być superancka, a okazała się być strasznie nudna, denna i nie wiem, tak naprawdę cały mecz, z całego meczu pamiętam tylko to, że Kane dominował cały czas. Walka no contest, raczej no wyliczenie pozaringowe. Co później się stało, cała akcja przeszła na backstage, zaczęli się tam nawalać, jak Cena leżał nieprzytomny, Kane wyciągnął Zack Rydera, wykonał mu na ringu Tombstone Piledriver. Wszedł, wszedł Cena, dostał chokeslama. No, Kane później odszedł i płakała, Boże, jaka to ona przestraszona i w ogóle. Szczerze, naprawdę, oczekiwałem więcej coś po tej walce. A tak troszkę mnie zawiodła Cena też ze swoimi comeback, comeback systemem z W W E dwanaście. Mnie jakoś specjalnie nie zaskoczył.
Jak zawsze Cena według mnie jest nudny, to tak w tym meczu był strasznie nudny. Kane też właśnie nic nie pokazał, więc ta walka na dwa, bo jednak Kane'a lubię. Tylko te włosy takie coś nieprawdziwe, no ale nie tylko on ma nieprawdziwe włosy. Kolejna walka Brodus Clay kontra Drew McIntyre. Z Brodusem Clayem jest tak, że nie lubiłem go i nie podoba mi się ten styl tego Funkasaurusa, czy jak mu tam. Muzyczkę ma fajną, nie powiem. Walczy też fajnie, ale to... Lubię go teraz, ale nie wiem dlaczego, bo lubię i nie lubię, wiecie, i to jest tak, tak z nim ciężko. Teraz też każda walka, którą on ma, wygrywa oczywiście przez, nie wiem, walczy przez dziesięć sekund i wygrywa. Jak wszedł Drew McIntyre, to niestety już było wiadomo, że on jest taką osobą do wywalenia, podobno Drew ma już odejść. No jego ostatnia walka, nie wiem ile trwa, tak jak mówię właśnie, coś koło pięciu, dziesięciu sekund, szybko po prostu się rozwinęła, rozwiązała i zakończyła. Jako że Brodus jest nawet spoko, nie powiem, no naprawdę styl walki ma super, mi się to podoba. Dzisiaj pograłem nim troszkę w W W E dwanaście. Nie, znaczy no wygląda nawet fajnie, ale nic specjalnie, nic specjalnego. Jednak z tej walki, no, no, no hmm. Wiecie co, nie ocenię tej walki, bo była za krótka i za mało akcji było pokazane. A to by było oszustwo, jakbym to ocenił. Kolejna walka. Straight Edge Savior, Best in the World, C M Punk zmierzył się z Dolphem Zigglerem o pas W W E. Sędzią specjalnym miał być John Leulautri, nie wiem jak się go wymawia. Zresztą nazwę go John po prostu. Yy, niestety się później okazało, że on nie był i był, to taki sędzia, nie sędzia. Walka nawet spoko. C M Punk, jak to było wiadomo, dominował. Uważam, że to jest najlepsza walka na tym Royal Rumble, na tej gali, bo... Znaczy nie wiem, ja jakoś C M Punka lubię ostatnimi czasy, dłuższymi ostatnimi czasy, nawet jeszcze jak wtedy był heelem. Według mnie jest dobrym wrestlerem, fajnym wrestlerem, tylko że bookerzy, czy tam writerzy, jak to tam kto woli, nie, nie dają tych jego wszystkich akcji. Ja bym wolał zobaczyć Pepsi Plunge, czy, czy coś z, z tych jakichś takich starych movesetów, ruchów, znaczy się. Ale niestety, no, nie dają mu tego, nie dają mu takiej możliwości się rozwinięcia, tylko ciągle powoli to jest taki drugi Cena, że robi tam parę akcji, high kick, G T S, Anaconda Vice i koniec. No ale właśnie tak co do tego G T S wykonał chyba trzy G T S-y, po prostu całą walkę dominował nad nim. Jedyne co też z od Dolpha, co mi przypadło do, do oczu, tak jak w, o tej nie, czwartej w nocy, to było skontrowanie Go to Sleep na Nie wiem, jak się nazywa ta akcja, ale ten leg drop. Jak będzie, to, to wrzucę nazwę tego z filmem, żebyście może też wiedzieli, bo ja, ja wiem, jak to wygląda, ale niestety nazwy nie pamiętam. Dolphem się też tak interesuję, by wcale według mnie to jest niestety, ale żałosny wrestler. Nie czuję go po prostu. Przypominają się czasy, jak jeszcze był tym Spirit Squad i był Nikim i ciągle mi się przypomina tego morda i Niki, nie, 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 to mi nie pasuje. Od razu wiedziałem, że C M Punk wygra, więc no nic, no, jedziemy dalej. Aha, ocena. Ocena tej walki. osiem. Jest moc. Hmm. Royal Rumble match. Główna walka, na to czekałem. Niestety się zawiodłem. Według mnie to było... I tu... Nie powiem, że to jest najgorsze... Raczej nie powiem, że dlatego, że Sheamus wygrał, to jest najgorszy Royal Rumble, bo to nawet ciekawie, że wygrał, bo to było wielkie zaskoczenie. Na początku się denerwowałem, bo mówię, kurde, Y dwa J nie wygrał, a myślałem, że wygra i jakoś będzie ciekawie. Ja tu Sheamus, no spoko. Mi tam nawet pasuje. Ale niestety to było najgorsze Royal Rumble, bo jedynym dobrym powrotem była Karma, która wykonała swój finisher na Dolphie i wywaliła Hunico. Hunico Epico Primo. What the fuck? Tyle ich jest. I, i co mieliśmy? Wiecie co, nawet, nawet zaraz zobaczymy, co tam mieliśmy, bo ja sobie to zapisałem i zaraz wam powiem. Mniej więcej z pow-, z powrotów jeszcze pamiętam, Road Dogg przyszedł. Szczerze to był wrestler z nie z moich niestety czasów i jakoś no, nie skakałem. Ja oglądałem livestream od Anglików, Amerykanów, połowy tego, połowy tego i oni jakoś tak wielce się cieszyli, a ja niespecjalnie. Jakiś koleś przyszedł z D X, no fajnie. Więc mieliśmy, no powiem wam, że tak, The Miz fajnie walczył, świetnie walczył, Big Show go później wywalił, ale według mnie, aż mówię sobie, kurczę, fajnie jakby Miz wygrał, byłoby ciekawie. No niestety nie wygrał. Później mieliśmy, fajnie by było, było, bo była muzyczka Alberto, no już myślę sobie, no to fajnie, no wraca Alberto Del Rio, zobaczymy, co to będzie, a tu przyjeżdża sobie jakimś takim z-, re-, zepsutym autem, wjeżdża ktoś i patrzymy, a tu Ricardo Rodriguez w, w tych jego ciuchach od Alberto. No powiem wam, że byłem cholernie zaskoczony. Nawet fajnie walczy. Mi się wydaje, że jak Alberto wróci, to mniej więcej pomiędzy nimi coś będzie więcej. Jakaś walka na pewno się będzie szykować. Co było później? I co mi się tak podobało jak, jak wcale. Patrzymy, Jerry Lawler wchodzi. No dobra, no on wchodzi za stołu komentatorskiego, no spoko. Wszedł, legenda, dobra. Później patrzymy, Booker T wchodzi. Okazało się, że za stołem komentatorskim siedzi w samych yy, majtkach.
No dobra, <laughs> to było dziwne. Później jak już wszedł Michael Cole, to ja już zauważyłem, że niestety zapełniają. Zapełniają, po prostu nie mieli jakich wrestlerów dać, to zapełniali ich takimi, którzy coś zrobili, ale mogliby nie być. Book, z Bookera się cieszyłem, z Jericho się cieszyłem. Jak wszedł Jinder Mahal, to nie lubię tego wrestlera, bo gówniany dla mnie jest. I później jak wszedł Great Khali, to wszyscy nagle pop wielki się cieszą, a ja szczerze nie lubię Great Khaliego, bo według mnie to jest gorszy wrestler od y, Dolpha. I później jeszcze będzie z Elimination Chamber, to ja wam powiem, co ja o tym wszystkim jeszcze sądzę, bo to była masakra. No jak ten Michael Cole wszedł i ten Great Khali, to ja już mówię, kurczę, dwóch fajnych wrestlerów mogli dać dodatkowo, a ich nie dali. Więc no, trochę szkoda. Oczywiście powrócił Hacksaw Jim Duggan, którego ja też tak znam wcale niekoniecznie też bym chciał go poznać. Wszedł kolejny zapełniacz niestety Road Dogg, spoko wszedł, była moc, Karma weszła, naprawdę to był jedyny, jedyny ciekawy powrót na tym Royal Rumble. Oczywiście wszedł Randy Orton i przyznam wam, że jak wszedł Orton, mówię, czytałem na forach, że Randy ma wygrać. Albo że Y dwa J ma wygrać. I to taka rozkmina, kurde, co, co będzie, co się stanie? I jak zostało czterech, czyli Randy Orton, Chris Jericho, Big Show i Sheamus, to mówię, no cholera, Randy wygra. Ale na szczęście Randy został wywalony przez Y dwa J'a, co mi się oczywiście podobało. Randy wcześniej wyrzucił Big Show'a i zostali Chris Jericho i Sheamus. Powiem wam, że do końca, o tej godzinie mniej więcej była około piątej coś, ja normalnie skakałem na tym krześle, bo nie wiedziałem, kto wygra. Ja czułem, że to będzie Y dwa J, ale kurde, takie były akcje, że mówię, no nie no, Sheamus, ale mówię, czytałem przecież, że Y dwa J ma wygrać, to, to miało być pewne, to miało być tak cholernie pewne, że mówię sobie, oj, poczekajcie, tylko wam ustawię. Miało być tak cholernie pewne, że, że przecież wygra. I jak dostał tego Brogue Kicka i wyleciał za ring, to mówię, no fuck, Sheamus. I co? I, i co? Sheamus wygrał, no. No mówię fajnie, ale mógł nie, nie wygrać. Wolałbym Y dwa J'a. Ale tak jak mówię, przespałem się później z tym i stwierdziłem, że no Sheamus nawet spoko, jak będzie mistrzem wagi ciężkiej, bo raczej wątpię, że on pójdzie po W W E, bo już mniej więcej możemy ogarniać, jakie będą walki na, na WrestleMania. Ale to też później wam powiem. A więc tak, co się działo na następny Raw? Walka C M Punka z Danielem Bryanem. Wkroczył Jericho, wyrzucił, znaczy odepchnął praktycznie Bryana, tak żeby mógł sędzia walnąć dyskwalifikację. Po gongu Y dwa J wbił na ring, wykonał Codebreakera Punkowi i już wiemy, co to oznacza.
Ale o tym wszystkim później też. Co się dzieje później? Wiedziałem, że powróci jedna osoba, którą lubię już, już nie aż tak bardzo, bo mniej więcej wiem, na co on tylko powraca. Ale gdy usłyszałem te dzwony, <laughs> to powiem wam, że no wow. Bo też koło piątej w nocy ja znowu skakałem na tym krześle, bo mówię, ja pierniczę, Undertaker powraca. Wchodzi na ring, patrzy się na logo WrestleMania. Oczywiście jego włosy są chyba takim fejkiem, że to jest masakra, on, on jest rzeczywiście chyba łysy. Bo te włosy, no zobaczcie sobie ten film, ja też spróbuję jakoś link, jak znajdę, wrzucić wam i zobaczycie, jak te włosy wyglądają po prostu nieprawdziwe. Ale dobra, kij z tym, ważne, że jednak ma te włosy, że nie przyszedł łysy, bo to by była masakra. No i patrzy się na tą, na te logo, patrzy, patrzy, Triple H patrzy na niego, Undertaker patrzy znowu na Triple H'a, znowu na logo, a The Game cały czas patrzy na Undertakera. Później go poklepał tylko po ramieniu i wyszedł. Hmm, co to może oznaczać? Albo Triple H nie zawalczy z Undertakerem i kogoś innego dadzą na ostatnią już raczej walkę Undertakera na WrestleMania, albo jakoś Undertaker mniej więcej przekona, że to będzie takie przez paręnaście teraz tygodni pokazywanie, że Triple H jednak zawalczy z nim, tylko jestem ciekawy, czy Shawn Michaels by wtedy wrócił jako ten spędzie, sędzia specjalny, który miał być zapowiadany. Czego się jeszcze możemy spodziewać na WrestleMania? Walki na pewno C M Punka z Y dwa J-em. Nie wiadomo, kto z nich będzie miał pas, czy po Elimination Chamber, zresztą wam powiem o tym Elimination Chamber właśnie, Raw Elimination Chamber, C M Punk, Dolph Ziggler, Y dwa J, Kofi Kingston. Już bym wolał, nie wiem, nie wiem, ale kogośkolwiek innego. The Miz i R-Truth. Dobry skład. I tak mi się wydaje, po prostu Miz wyeliminuje R-Trutha lub na odwrót. Mm, Kofi też zostaje jakoś szybko wyeliminowany. Dolph oczywiście tam też. Zostanie Chris Jericho i Punk i nie wiadomo teraz, czy Chris Jericho wygra na tej, na tej Elimination Chamber i zmierzy się z Punkiem o pas, czy właśnie C M Punk przejdzie przez tę Elimination Chamber i zmierzy się i tak z Y dwa J-em na WrestleMania. To zobaczymy. Czego się też możemy spodziewać właśnie walki Daniela Bryana z Sheamusem, bo raczej, no, widzimy Daniel Bryan kontra Big Show, Randy Orton, Wade Barrett, y, Cody Rhodes i Great Khali, który zostanie wyeliminowany jako pierwszy, mam nadzieję. Cody Rhodes nie wygra pasa wagi ciężkiej, bo ma interkontynentalny, wątpię, żeby go tak spuszowali. Wade'a Barretta raczej też nie będą puszować, stawiam na to, że go Randy Orton wyeliminuje. Big Show wątpię, że wygra.
No, raczej nie wygra. Może tam kogoś wyeliminuje, ale i tak on później odpadnie. No i Orton. Tak myślę o tym Ortonie, ale raczej nie. Raczej on też zostanie wyeliminowany, bo jak pamiętacie pewnie Daniel Bryan y, pokonał Sheamusa, jak była walka o pas Stanów Zjednoczonych. I wtedy wygrał Daniel Bryan, więc mi się wydaje, że właśnie będzie Daniel Bryan kontra Sheamus, C M Punk kontra Y dwa J, Undertaker kontra Triple H, mam nadzieję. Specjalnym specjalnym będzie Shawn Michaels. Walka Money in the Bank wreszcie wraca na WrestleMania, ludzie, wreszcie mamy ją na WrestleMania. Bo ja coś nie czułem tych, tych dwóch walk Money in the Bank na gali Money in the Bank. To mi nie pasowało. Wolałem właśnie na WrestleMania, bo ja tak naprawdę na WrestleMania tylko na to czekałem. No i ja na Undertakera. I tyle, no. Coś ostatnio nam dywizja tag teamów niestety nic nie pokazuje. Kto teraz jest w ogóle tymi mistrzami? Chyba Hunico i Epico. Chociaż nie, Epico i... i Primo, Primo, tak. Nie, nie widzę tego. W T N A też ta dywizja tag teamów jest szajowa. Ale o T N A coś mi się wydaje, że zrobię inny jakiś materiał na drugiego Recopa. To był dosyć długi, muszę wam przyznać. Mam nadzieję, że niektórzy dotrwali. Wybaczcie mi za brak gameplay z W W E dwanaście, jak to robił P L K Damian, ale niestety ja nie mogę nagrywać z Playa. Może kiedyś będę mógł. Na razie niestety nie mogę, nie mam takich możliwości. Macie obrazki, macie mój głos, może będzie muzyczka, chociaż no nie wiem, zobaczymy. Ja na razie się mogę z wami tylko pożegnać. Komentujcie, oceniajcie, dawajcie kciuki w górę. No i zobaczymy, czy, czy w ogóle te wszystkie serie będą miały jakiś, jakiś sens, czy będziecie to oglądać, czy będziecie łapkować, czy oczywiście komentarze będą, bo to jednak, wiecie, wejście na film, dać, dać łapkę, no to jednak nie jest nic trudnego. No ale zobaczymy, no. Ja się z wami żegnam. Narka i do następnego Recopa.